Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.
Dziś w Urzędzie Gminy Wejherowo odbyło się podpisanie umów na dofinansowanie modernizacji dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Umowy podpisały dziś gmina Krokowa, gmina Cewice oraz gmina Wejherowo.
To są środki, które posłużą modernizacji tak zwanych dróg śródpolnych, czyli dróg dojazdowych do gospodarstw, do miejsc produkcji. Ale to są też często drogi, które służą mieszkańcom, bo niejednokrotnie są to miejsca, w których mieszkańcy mieszkają, są domostwa, ale są też gminy takie, w których przy tych drogach są umiejscowione ośrodki społeczne. Jest taka jedna gmina w województwie pomorskim, gdzie też mieszkańcy domów pomocy społecznej tą drogą się poruszają, więc to są bardzo ważne inwestycje.
Gmina Wejherowo w ramach dofinansowania otrzymała sto sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Co roku staramy się z tego funduszu uzyskiwać dofinansowanie na budowę kolejnej drogi, która umożliwia łatwiejszy dojazd przede wszystkim rolnikom do ich terenów rolnych, ale staramy się typować te drogi w taki sposób, aby one i pomagały rolnikom w dojeździe do gospodarstw rolnych oraz mieszkańcom do, do ich domostw. W tym roku to dofinansowanie udało się uzyskać na ulicę Bukową w Nowym Dworze Wejherowskim. Będzie to odcinek ponad pięćset metrów.
Z modernizacji drogi skorzystają także turyści.
Całość będzie utwardzona płytami J O M P. Ze względu na ten, że to jest to teren rolny, nie potrzebujemy budowania kanalizacji deszczowej. Będziemy po prostu w tym terenie budować rowy odwadniające, ewentualnie studnie chłonne, jeżeli będzie taki wymóg.
Samorząd województwa pomorskiego w tym roku tą kwotę tych środków zwiększył z trzynastu na szesnaście, prawie siedemnaście milionów złotych. To są środki, które też służą w podziale współpracy między samorządem wojewódzkim a gminnym. Zmieniliśmy także też proporcje dofinansowywania tych umów, to znaczy, że po stronie samorządu wojewódzkiego koszt inwestycji jest pokrywany w kwocie siedemdziesiąt procent, po stronie samorządu gminnego trzydzieści procent i widzimy, że, ten, że to dało duży efekt.
W tej edycji zgłosiło się prawie siedemdziesiąt gmin z województwa pomorskiego. We wrześniu podpisane zostaną kolejne umowy.